Słyszeliście, kurwa, y, Rudy co wymyślał?
Bez grosza przy duszy.
Że T V N Polsat podciągnie, kurwa, pod ten, strategiczne te podmioty yy, w Polsce. Ja pierdolę, ja pierdolę. Ludzie, bierzcie go, kurwa, od władzy, bo czym on bardziej sięga dna, to gorsze pomysły, kurwa, ma. Jak można, sprywa- jak można pry- pry- prywatną firmę <laughs> amerykańską, kurwa, <laughs> wciągnąć do strategicznych, kurwa, podmiotów? To jest, kurwa, ten człowiek nie wiem, co on bierze, ale jego jak najszybciej trzeba odsunąć od władzy. Ich wszystkich, kurwa, trzeba odsunąć od władzy, nie? Ja, my tylko czekamy jako normalni ludzie, aż Trump zacznie rządzić dwudziestego stycznia. W końcu się ta kurwa skończy temu Rudemu, to co on ma te chore wymysły, pomysły, kurwa, i ten cały rząd. No jak? Rudy, ty się, kurwa, zajmij gospodarką, dziurą budżetową, boż kurwa nic nie umiesz zarabiać, ty byś w sklepiku, kiosku nie umiał prowadzić, a ty kurwa Polską rządzisz. I ci twoi ludzie. Tym się zajmij. A nie kurwa T V N-em, kurwa, co sieją propagandę i Polsat, R M F-y, kurwa i Zetki. Tym się zajmij gospodarką, bo za chwilę ludzie to chwilówki nie będą brać pięćdziesiąt trzy procent, tylko sto procent, kurwa. A ten twój idiota, który tam jest w tym rządzie, już nie pamiętam jak, nie Kierwiński, tylko kurwa, no następny idiot, to powiedział, że bardzo dobrze, że ludzie biorą e, chwilówki, bo to ożywi gospodarkę. Ja pierdolę, ja pierdolę. Lewaki, kogo wyście kurwa wybrali? Kogo wyście kurwa wybrali? Ja wiem, że wyście są tacy jak kurwa ten rząd cały, nie? Ale ludzie, obudźcie się, bo wy lewaki za chwilę już pewnie chodzicie po chwilówki, tylko się wstydzicie e, przyznać do tego. A ty, Rudy, chwyć się kurwa zarabiania pieniędzy w tym państwie. A nie sprzedawania, kurwa, oddawania i T V N-em zajmowania się. Bo T V N, bardzo dobrze, że Węgrzy kupią, najbardziej, najlepiej, żeby Obajtek, kurwa, został tam prezesem i skończy się twoja propaganda. Już żadnych wyborów wtedy nie wygrasz. Bo nie będzie tej propagandy T V N-owskiej, polsatowskiej i tej reszta tych lewaków. Jestem za i myślę, że Trump się tym zajmie, tak samo tą telewizją. Pozdrawiam lewaków i czekam na komentarze.